Na samym początku nie istniało nic poza Bogiem. Mijały dni, tygodnie, mijały całe stulecia. I zdarzył się cud. I tak oto się narodziłam za sprawą kawałka białej czekolady. I stałam się wtedy radością.
Otwórzcie się, proszę. Wszystkie się otwórzcie!
Czekolada pobudziła wszystkie zmysły.
Amelka powiedziała pierwsze słowa.
No to doskonale, a jakie?
Odkurzacz.
Hmm?
Ame znaczy deszcz po japońsku.
Moja droga Nisio-san, ty jesteś moim słońcem. Byłam Japonką.
Ona kiedyś dorośnie i zapomni o tobie.
Tę dziewczynkę kocham.
I to miało być życie. Wielka paszcza, która wszystko pożera.
Nie do końca.
Skoro stracę wszystko to, co dostałam, to pozostają mi tylko wspomnienia. Chcę uważnie patrzeć. Chcę wszystko poczuć. Zapisywać z radością kartę swojego życia.